Witam wszystkich bardzo serdecznie. Pierwsza wyprawa na grzyby w tym sezonie. Zaczynamy od takiego ceglosta porego. Wykręcamy delikatnie. Proszę bardzo. Całkiem ładny. Zobaczymy, może będzie więcej w lesie. O, już siwieje. Szukamy dalej. Mamy kolejnego. Prawdziwka. Elegancko. Kręcimy. To trochę ślimak go objadł, ale spoko. Trochę, dużo. Szukamy dalej. Widzę kolejnego. Duży jakiś. Ale chyba sosnówka. Zaraz zobaczymy. Tak jest. Taka wiekowa. Jak na pierwsze grzyby, spoko. Podejdziemy tam do góry. Może wpadnie coś więcej. Kolejny grzyb. Ale jakaś gadziora. Chyba gołąbek. Ale taki zeżarty, że zostawimy go. Fajnie w lesie. Może się grzybki ruszą lepiej. Szukamy dalej. Kolejne dwa. Ale niestety nie te, których szukam. No ale coś się rośnie, coś pokazuje się. Idziemy dalej. Kolejne kurki. Też malutkie. Także widzę, warto tu się pokazać. Chyba nawet jutro przyjdę. Dużo ich tu jest takich malutkich. Widzę kolejnego grzyba. Prawdopodobnie ceglastopory. Tak jest. Spoko. Którego ślimak oczywiście musiał naruszyć. No taka mieszanka grzybów. Czuję, że za tydzień będzie jeszcze lepiej. Dopiero początki u mnie. Ale spoko, szukamy dalej. No i mamy kolejne kurki. To są malutkie. Także ich nawet nie biorę, niech sobie rosną. Widać, że tu będzie dużo kurek. Dopiero zaczynają rosnąć. Także przyjdę tutaj za 2 dni. Może jeszcze będą. Lasek ciemny. Dobra, szukamy dalej. Pierwsze kurki. Tak jest, kureczki eleganckie.
Także zobaczymy, co dzisiaj będzie z tego. Tereny jak zwykle sprzyjające. Szukamy.